Okej, co się stało i mi utnęło, więc to jest jakby część druga tego tygodnia. Ja nie wiem czemu. Jakby jak się podgłaśnia, to ucina. Ja nie wiem, ja nie jestem inżynierem telefonów albo technologikiem. <laughs> Moja ulubiona. I zaraz pokażę, jak wygląda ta muzyka. Blind, blind, ja nie wiem, jak się mówi. Zaraz zobaczę, czy mi się uda przejść tą muzykę na hard. Czyli najtrudniejsza rzecz. Najtrudniejszy poziom trudności. Okej, czyli czas na... <laughs> Okej, ja nie wiem, czy widać stres w mojej twarzy, ale się mocno denerwuję. Nie wiem czemu. Zobaczmy, o co chodzi w tych opcjach. Więc tutaj mamy bardzo dużo muzyk. I jedna z tych muzyk to jest każda muzyka z każdego tygodnia. Ja jakoś przeszłem z szczęściem. 3 miliony 25 tysięcy. Nie, okej, wszystko jedno, ja nie chcę liczyć. No i to jest najnowszy update do tej gry, bo dodali tydzień siódmy i takie tam. Jesus święty, ale ja sobie. Mam jakieś szczęście, ja sam nawet nie wiem.
I tutaj ja chyba umrę. O Boże. <laughs> Jak się kliknie 9 w muzyce, ikonka zmienia się do starego, do bety. Okej, udało mi się. Te dwa filmiki będą jakieś 12 minut, Boże święty. To mam tyle na dzisiaj, może jutro, może jeszcze dziś, nie, jutro, jutro. Więc jutro się widzimy, więc pa.